Hej, hej, cześć, siemanko widzowie, dzisiaj wcześniej filmik będzie, bo myślę, że dzisiaj dwa filmy wlecą, ale widzowie, ja już jestem nawet ucieszony, zaraz wam coś pokażę. Wchodzimy na Bubelka, ulubioną gierkę. Ja wczoraj w ogóle dropnąłem Soulflowera jednego, flowerka, no tak, ale ja wczoraj wczyłem, no i dosłownie wczoraj z 10 tysięcy jajek jeszcze po odcinku otworzyłem. Dobra, co to jest, co to jest? Nie wiem, co to. Ja, dobra, lecimy z tym koksem. W ogóle ten, zaraz wam pokażę, za co ja się wymieniłem i co. Taki gościu fast, taki o gościu, coś takiego. A w ogóle będzie trzeba zaraz ogłosić zwycięzcę konkursu, ale najpierw pokażę wam w indeks i trade. Patrzcie to, Flake, wymieniłem się za Phantoma. Napiszcie, czy opłacało się Mythic Blossom Protector Guardian Angel, Soulflower, Soulflower, no i Dark Soul za Phantoma. Powiedzcie, czy się opłacało. No bo mam już, już powróciłem, mam już sekretka Fantomika. Zobaczcie sobie, mam Phantoma. I się naprawdę cieszę, bo już... A ja mam nadzieję, że tego gościa naprawdę jeszcze zbanują. Patrzcie to, Rainbow. Dekeper i Phantom. Dekeper jest trochę mniejszy, ale to jest podobne, są te pety. Kurde, mam jednego Sirtremena tego. To sobie to założę na tego może. Wow, fajnie to wygląda. Ale nie, to założę na mojego. Nie, to ja robię. To na Phantoma i to na Dekepera. Wow. Sorry za jakość. Ale fajnie. Dobra, to ja sobie tylko szybko zrobię jakiś team bubblesów. Zaraz będę musiał jeszcze zrobić team tych kwiatkowych. To zaraz. Na razie idę otwierać, a my w tym czasie będziemy losować. Dzięki za te komentarze pod filmami, ale jak nie chcecie brać udziału w Murder Mystery, tak czasami będą filmiki, to w ogóle nie będę ten. Żadnych konkursów robić, bo zauważyłem, że wy nie chcecie po prostu konkursów za bardzo z Murderka, tylko wolicie z Bubblegumka. To się otwierają i my w tym czasie, ja wczoraj bilion 800 wydałem prawie na te wszystkie. Dzisiaj widziałem, że nie brał Kacper Nowak udziału, dlatego dzisiaj bierze udział, wziąłem Kacper Borkowski, Tościk z Robloxa, no i Fast Roblox. Trzeba teraz to ten. Teraz myślę, że codziennie będę w filmach robić te konkursy. Uwaga, kto wygra. Jakby, o sorry, jeszcze raz trzeba, jeszcze raz trzeba. I jakby naprawdę to zapamiętaliście, tak samo jak we wczorajszym odcinku mówiłem, to wy jesteście bogami po prostu. Macie taką dobrą pamięć, że to wszystko zamieszać. Ja już sam nie wiem, które to które, ale dobra.
Dobra, myślę, że już wystarczy. Uwaga, uwaga, uwaga. Wybiorę dzisiaj, myślę, że środkowe, bo tak odstaję. Uwaga, kto wygrał? Wygrał Tościk z Robloxa, wygrał dwa haunty. Odezwij się do mnie, powiedz, jaki masz nick. No i Tościk z Robloxa wygrał. Po tej stronie kto był? Kacper Borkowski, a po tej był Fast Roblox. Dobra. Następnym razem pewnie możecie wygrać. W ostatnim filmie Kacper Borkowski już mu dałem tego skorpionka. No i teraz Tościk z Robloxa wygrałeś dwa haunty. Dobra, już stawiam. Jakby co, to ja te haunty podam, rozdam po, myślę, że po odcinku wieczorem. Myślę, że Tościkowi z Robloxa oddam, już je rozdam, ale słuchaj, Tościk, napisz w komentarzu, jaki masz nick po prostu, to ja ci dodam i wtedy ci go dam po prostu, no. Dobra, to teraz robimy ten. Ale ten napis wczorajszego filmu był po prostu bardzo śmieszny. Dobra, wszystkie czapki na razie zdejmę. Trzeba jakiś dobry team bubblesów zrobić. To. Które by tu... <laughs> Dogiego. Lol. Tego, tego. 15, 15, 20, 15, 17, 400. Na pewno będę mieć nie za dużo tego wszystkiego, no zawsze coś. Ej kurde, ja tych petów już mam mało, no bo ja się wymieniam za te różne inne. No i kurde, nie wiem co już wziąć, bo to 5 milionów, 8 milionów. Boże, co ja gadam, 8 tysięcy. Jakie 8 milionów? Muszę tego wziąć. Mój Team Bubbles <laughs> będzie bardzo słaby. Myślę, że tego 6000 on ma. Nie wiem właśnie. Ten. 6. O, to ja tego nie będę zakładać. Nie będę zakładać tylko tego, bo 8. Czekajcie. 8, 8, 8, 8. Będzie mój Team Bubblesów. 380 ponad tysięcy. Ej, to spoko nawet jest.
Ej, to naprawdę dobrze jest. Mhm, jak no taki o, które jak to, które jak mnie skamował się powymieniłem, to naprawdę dobrze. Mi się będzie miał okularki. Lol. Ci będą mieli koronkę. Ten będzie miał jeszcze ten. Co będzie mój team teraz? Ale mi się ma fajny ten. To teddy bear ma fajne. Ale teraz te pety wyglądają. <laughs> O, gościu. Dam ci coś. Ty masz nawet. Nie. Wow. Ej, ale fajnie to wygląda. Ej, ale to naprawdę fajnie wygląda. Masz free peta. O, mój znajomy dołączył, jakie on ma pety. Że do tego ziemniaka wezmę trade'a. Moje. Uj, uj, uj. Dam mu tego jednego hunta, bo ja mam to. Dobra. Ale napiszcie, czy fajnie ten mój team teraz wygląda, bo mi się on bardzo podoba. Tylko jakbym tego Bunny'ego zmienił na kogoś innego, to bym się jeszcze bardziej cieszył. Ile uwaga gumy? 400K. To spoko, naprawdę.
A tutaj ma tak. Pod petem są niektóre. W skarbie. No, tutaj w tym. No. Czyli już powracam do starego przed oskamowaniem mnie. No. <clears throat> Dobra. Myślę, że na ten odcinek to będzie koniec. No bo nie ma już co tego przedłużać. Albo nie, zrobimy jeszcze tylko szybki team tych kwiatkowych. No, też dużo daje, taki jeden. Dekeper. Sunflower. Jeszcze miałem pety fajne. No dużo poddawałem, powmieniałem się. Protektor. Dobra. Co ja tam jeszcze fajnego miałem? Dalej, widzowie, miałem fajnego. Myślę, że takiego jednego mogę sobie zrobić. No. Uwaga, ile dostaję? Sporo. Ile z tej większej skrzyneczki? Z pudła z tymi kwiatkami? Ciekawy jestem po prostu, ile dostanę. Jest tak jak ten, jak... To nie wiem, jak się pety nazywa. Naprawdę. Ja normalnie zapomniałem normalnie. <clears throat> No, z 10, wtedy 13. Ej, to za dużo nie straciłem już teraz. No. Ja będę biegać z tym pieskiem. Najlepszy piesek ever. To jest, wiecie, to jest Shiny King Doggy. Oczywiście. To wiadomo, że to jest Shiny King Doggy. Wcale to nie jest normalny doggy, tylko shiny. Wcale. <laughs> Dobra, pożegnam się z wami, widzowie. Pa, pa!